Witam serdecznie. W tym wideo wytłumaczę i powiem o tym, ile zabiegów należy wykonać, żeby usunąć tatuaż. Usuwanie tatuażu jest to dość specyficzny zabieg i tak naprawdę zależy od tego, w jakim miejscu mamy tatuaż, jak dawno temu został zrobiony, jaką metodą, jaki barwnik został wprowadzony, jak również od tego, w jakim wieku znajduje się osoba, która chce ten tatuaż usunąć. Natomiast liczba zabiegów usuwania tatuażu średnio oscyluje między 6 a 10 i jest ona uzależniona właśnie od tego, kiedy został tatuaż zrobiony, jaki ma kolor i w jakim on jest miejscu. Od ilości zabiegów, jakie należy wykonać w przypadku tego, kiedy chcemy usunąć tatuaż, naprawdę decyduje specjalista. Dlatego zachęcam do umówienia się na dermokonsultację, podczas której możemy dokładnie ocenić, jak również udzielić informacji, z ilu zabiegów należy skorzystać. Seria zabiegów jest istotna do tego, żeby całkowicie pozbyć się tatuażu. Odstęp między jednym a drugim zabiegiem jest bardzo istotny i nie powinien przekraczać mniej więcej około 3 do 6 tygodni. Rekomendujemy, żeby było to około 5 tygodni, ponieważ wtedy dokładnie widzimy, w jakim stopniu tatuaż usunął się oraz jak finalnie wygląda tatuaż po poprzedniej sesji usuwania tatuażu. Dlatego bardzo ważne jest przy usuwaniu tatuażu, żeby dokładnie zaplanować sobie ten czas, w którym taki tatuaż będziemy usuwać. W przypadku usuwania tatuażu, który jest bardzo duży, ilość zabiegów, ilość spotkań może się wydłużyć z uwagi na to, że duże tatuaże często warto podzielić na mniejsze zabiegi. Polecamy serdecznie karnety, które są na 6, 8 lub 10 zabiegów, dzięki którym możesz skorzystać z zabiegów w dużo atrakcyjnej cenie. Zachęcam serdecznie do zakupu karnetów. Mamy w ofercie karnety na 6 zabiegów, karnet na 8 zabiegów i karnet na 10 zabiegów. Karnet 6-zabiegowy jest z 10% zniżką, karnet 8-zabiegowy jest z 20% zniżką i karnet 10-zabiegowy jest z 35% zniżką. Karnety przede wszystkim rekomenduję osobom, które są zdecydowane na usuwanie tatuażu i faktycznie chcą całkowicie się takiego tatuażu pozbyć. Bardzo ważne w przypadku usuwania tatuażu jest przede wszystkim systematyczność, ale możemy wydłużyć okres między jednym a drugim zabiegiem. Nie wpływa to tak naprawdę na sam proces usuwania tatuażu, a jedynie wydłuża czas, w którym ten tatuaż zostanie usunięty. Czyli mówiąc najprościej, jeżeli między jednym a drugim zabiegiem zrobisz sobie trochę dłuższą przerwę niż te 5-6 tygodni, po prostu na sam efekt usunięcia tatuażu będziesz musiał dłużej czekać.